Pokój z wami, drodzy moi. Przede wszystkim dziękuję za cierpliwość. Wszyscy mamy nieraz jakieś plany i one ulegają zmian. Mieliśmy plan, żeby pojechać na wspólne rekolekcje, a no po prostu rekolekcję Pan Bóg daje nam w innym miejscu. Przyjmujemy to, co jest. Jezus w Adwencie uczy nas przyjmować to, co jest. Tak jak przyjął to, co jest w Betlejem, to uczy nas przyjmować to, co jest w codzienności, bo w tym, co jest, jest Bóg. Nie w marzeniach. Jakichś nie wiadomo jakich, tylko oczywiście trzeba myśleć, marzyć z Bogiem. Jeśli to się Mu podoba, to spełni, ale przede wszystkim Bóg jest w rzeczywistości, tu i teraz. I przyjmujemy to, co nam daje, wierząc w Jego opatrzność. I opatrzność dzisiaj nam daje hmm, czytanie z Księgi Izajasza. Zanim je przeczytam i, i trochę skomentuję to, przynajmniej fragment, to też dziękuję Wam za cierpliwość, bo jeżeli jestem zaangażowany w rekolekcję sióstr, tak jak teraz, to ja po prostu na parę dni wyłączam telefon i, i, i po prostu robią się potem zaległości. Dziękuję za wyrozumiałość. Dziękuję, że Wy mnie teraz rozgrzeszacie. Czytanie z Księgi proroka Izajasza. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzeni i spocznie na niej duch pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni pańskiej. Nie będzie sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek. Raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok. Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swoich warg uśmierci bezbożnego. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność przepasaniem lędźwi. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem. Pantera z koźlęciem razem leżeć będą. Cielę i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Zła czynić nie będą, ani działać na zgubę po całej ziemi na świętej mej górze, bo kraj się napełni znajomością Pana na kształt wód, które przepełniają morze.
Drodzy moi, obszerny fragment Księgi Izajasza, który jest nazywany ewangelistą Starego Testamentu. Głosi dobrą nowinę i zapowiada tak obrazowo, pięknie. I nie chodzi tylko o tą wizję, którą tu czytamy, która jest bardziej adwentowa, ale też pamiętamy o Izajaszu, o tym fragmencie z, o cierpiącym słudze Jahwe, który na przykład czytamy w Wielki Piątek, więc to jest bardzo ciekawy prorok, ten Izajasz. Zatrzymuję się nad nim także dlatego, że z oczywistych względów najczęściej rozważamy Ewangelię, więc nie pomijając Ewangelii, dzisiaj zatrzymajmy się trochę dłużej nad tym czytaniem. Ewangelia daje nam przestrogę, wzywa nas do nawrócenia, przestrzega, wzywa do pewnej ascezy. Z kolei prorok Izajasz wskazuje drogę od takiej strony, powiedzielibyśmy, bardziej pozytywnej i potrzebujemy i jednego, i drugiego, i ostrzeżeń, i przestróg, i dobrych przykładów. Aż chce się powiedzieć, że Pan Bóg jako dobry pedagog stosuje wokół nas metodę kija i marchewki. Nieraz potrzebujemy kija, a nieraz marchewki. Tacy jesteśmy. Całe życie się uczymy. Człowiek się uczy całe życie. I prorok Izajasz mówi o słudze Boga ogarniętym duchem. I ten duch udziela mu darów mądrości, rozumu, wiedzy, bojaźni pańskiej, męstwa, rady. Te siedem darów Ducha Świętego właśnie wzięły się stąd. A więc człowiek napełniony Bogiem ma w sobie dary Boga, dary Ducha Świętego i jest człowiekiem duchowym i wnosi tą duchową atmosferę wszędzie, gdziekolwiek się znajdzie. I przejawem tej duchowej atmosfery jest jego harmonia duszy, harmonia, która potrafi łączyć sprzeczności. I ta wizja tych zwierząt, które potrafią żyć pokojowo, które zła czynić nie będą, to jest oczywiście symbol stosowany niejednokrotnie, w, czytamy w literaturze, prawda? Przypomnijmy sobie chociażby bajki La Fontaine'a, Ezopa ze starożytności, czy w polskiej literaturze biskupa Krasickiego, kiedy opowiadając o zwierzętach de facto opowiada o pewnych postawach ludzi.
I zobaczmy, że w każdym z nas, tak jak mówi prorok Izajasz, jest coś z wilka i z baranka, to znaczy w duszy każdego z nas i każdej z nas i pomiędzy nami jest jakaś łagodność, jest jakiś spokój, jest jakaś delikatność, ale jest też jakaś dynamika, jest jakaś nieprzewidywalność, jest jakaś wybuchowość. Tu moglibyśmy bardzo dużo mówić, czego symbolem jest baranek, a czego wilk. Zgadzamy się do tego, że są to jakby dwie sprzeczności, ale w Jezusie każdy z nas potrafi połączyć w sobie to, co sprzeczne. Potrafi być człowiekiem skromnym, pokornym, a jednocześnie pełnym godności. Bo jesteśmy rozbici po grzechu pierworodnym. Jesteśmy chaosem bardzo często. A Jezus, posyłając nam swego ducha, On nas łączy, On nas integruje. I dlatego dobrze rozumiana każda wspólnota, czy rodzinna, małżeńska, czy na plebanii, czy w klasztorze, to jest wspólnota różnorodności, które znajdują jakąś przestrzeń do, do, do jakiejś współpracy na określonych zasadach. I bez Ducha Świętego nie połączymy, drodzy moi, naszych różnych sprzeczności. I dlatego też w tym roku pochylamy się tak mocno nad Pismem Świętym, żeby zobaczyć, że tylko w Bogu, tylko w Jego Słowie potrafimy, nawracając, a więc zmieniając nasze myślenie, naszą wrażliwość, potrafimy też odkryć, jak połączyć te różne sprzeczności, które są w nas i wokół nas. Chciałbym też, żebyśmy popatrzyli na to może jeszcze z innej perspektywy, bo to nie jest tak, że ktoś jest albo wilkiem, albo barankiem, bo w każdym z nas jest ta i ta postawa i w naszych wspólnotach jest ta i ta postawa, ale też zwróćmy uwagę, że my często żyjemy w świecie pozorów, że coś, co nam się wydaje, że jest czarne, jest białe, coś, co jest białe, wydaje się czarne, są jeszcze różne odcienie. I oczywiście nie o to chodzi, żeby mówić, że nie ma grzechu albo że wszystko jest grzechem, tylko zobaczcie, że Bóg jest Bogiem ukrytym i oczeka, i oczeka, aż my odkryjemy Go, a z drugiej strony szatan jest mistrzem iluzji i będzie nam mydlił oczy, będzie nam mieszał, będzie mówił, słuchaj, ja jestem barankiem, a on jest wilkiem. A jednocześnie mówił, a ten człowiek jest niedobry, on jest wilkiem. Spokojnie, w tobie też jest wilk, a zobacz, że on jest barankiem też człowiek. I to jest bardzo ważne.
Zobaczmy też właśnie, że często w tym adwencie, że często może ulegamy pewnym pozorom, mamy pewne stereotypy, że, już, że ktoś się zachował dziesięć piętnaście razy tak samo, to znaczy, że już i jedenasty, i szesnasty, i dwudziesty ósmy raz zachowa się tak samo. No nie, ludzie mogą się zmienić. Także na pozytywnie. Póki człowiek żyje, może się zmienić. Dlatego też chciałbym przestrzec siebie i was przed pozorami, które mogą być szatan, szatańskie po prostu. I trzeba tutaj dużego rozeznania, dużej rozwagi. Bo może być wilk, który ubiera się w skórę baranka, ale może być baranek, który niekiedy zachowuje się jak wilk. Baranek, który niekiedy zachowuje się jak wilk, to no jak patrzymy na życie różnych świętych kandydatów na ołtarze, to widzimy w nich bardzo dynamiczne zachowania. Zresztą w Ewangelii widzimy też, jak Jezus z jednej strony wzrusza się nad losem głodnych, chorych, a z drugiej strony bardzo dynamicznie mówi plemię żmijowe, okazuje swój gniew, więc to nie o to chodzi, żeby baranek był tylko wiecznie przestraszony, że jest taki moment, kiedy baranek musi właśnie obudzić w sobie też jakąś, jakieś elementy wilka i zawalczyć, zaprotestować. Jest taka scena z takiej polskiej stygmatyczki współczesnej Wandy Boniszewskiej, jak ona trafiła do obozu sowieckiego, do łagru i badają ją i w pewnym momencie lekarze sowieccy nie potrafili zrozumieć, co to są te stygmaty. Napisali, że to są żylaki albo że, mm, że, że po prostu niewiadomego pochodzenia i w pewnym momencie siostra Wanda podchodzi do nich i mówi tak: wiecie co, jesteście głupi, choć lekarze. Przepraszam was, że muszę wam to powiedzieć. <laughs> Więc powiedzielibyśmy, ojej, no, no, ale tak jest, że człowiek może być uczony w różnych swoich dziedzinach, a pewnych rzeczy nie rozumieć. I niekiedy w sposób kulturalny trzeba to powiedzieć. Wanda dlatego zaraz przeprosiła. To jest odnośnie tej postawy, że baranek musi się zachować niekiedy trochę jak wilk. Ale z drugiej strony uważajmy, bo często jeszcze bardziej niebezpieczne jest zachowanie wilka, który przybiera skórę baranka. I myślę, że mamy tysiące przykładów na to, że ktoś się zachowuje właśnie mm, tak trochę miło, grzecznie, sympatycznie i to usypia naszą czujność. Ale on to robi tylko po to, żeby podejść i z bliska i nas uderzyć. Albo nawet bez uderzania, po prostu tak wprowadzi nas w pewien rodzaj pułapki przez pewne miłe zachowania, że nim się zorientujemy, już jesteśmy w potrzasku.
Dlatego, drodzy moi, jest ważne, żeby modlić się właśnie o tego, te dary Ducha Świętego, o których mówi Izajasz. Byśmy mieli rozpoznać wilka i rozpoznać baranka w nas i wokół nas i w tym wszystkim zachować pokorę. I jeśli będziemy mieli tego Ducha Bożego w sobie, to znaczy, że będziemy gotowi na spotkanie z Jezusem. Dlatego wołajmy Go, wołajmy. Przyjdź, Panie Jezu. Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Czekamy, tęsknimy. Przyjdź, Panie Jezu.